Wolsztyńskie jeziorze, z twoim uroczym tumidajem tęsknię za tobą, miasta ozdobą. Słyszę plusk i szept nawzajem. Tańczy kankana piach Kafebergu, a w kinie Tatry tańczy Marlena, ta z Babelsbergu. Tatry, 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 mój kinie, świątynio sztuki. Bardzoś mi pięknie utrudniał moje nauki. Bardzo mnie kusi, Wolsztynie drogi, powrót do ciebie. Pięknyś jak wszystkie anioły w niebie. A kiedy wrócę i cię nie zasmucę, to pięknem mody, czy chcesz, czy nie chcesz, ty mój Wolsztynie, cię zbałamucę. 25 października o godzinie 16:55 w Komorowie Art Cafe. I na koniec jest hiszpański okrzyk ole z wykrzyknikiem. Nie wiem, czy dobrze to ole umieściłem. Może być, czy nie bardzo.
Realizacja Notofilm Studio.